Matteo! Matteo, proszę cię, odezwij się w końcu. Matteo! Matteo!
Co się stało?
Matteo, wszystko w porządku? Proszę, niech mi ktoś pomoże! Pomocy, błagam! Matteo, spadłeś z bramy i mocno się uderzyłeś. Strasznie się przestraszyłam.
Gdzie ja jestem?
Jesteśmy tuż przed domem. Powiedz mi, dobrze się czujesz?
Ten pocałunek.
Co?
Luna, co jest?
Mamo, Matteo spadł z bramy, uderzył się w głowę i wydaje mi się, że jest chyba nieprzytomny.
Nie, spokojnie. Już dobrze. Dzwonię po karetkę i na pewno nam pomogą.
Proszę, pospiesz się. Coś cię boli?
Ktoś może mi wyjaśnić, co Matteo robił na naszej bramie?
Potem ci wyjaśnię. Matteo, już dobrze?
Będzie dobrze, bo jest już lekarz, naprawdę.
Musimy jechać z nim do szpitala, trzeba zrobić badania.
Tak, tak.
Tak, chcę jechać z nim.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie można, tylko ktoś dorosły.
Ja pojadę i dam znać, jak coś będzie wiadomo.
Ktoś dorosły. Tak, w porządku. Byle szybko.
Matteo.
Będzie dobrze, będzie dobrze, tak? Zobaczysz, będzie dobrze.
Mamo, strasznie się boję.
Wiem, ale...
Jeśli cokolwiek mu się stało, to nigdy sobie nie wybaczę.
Jedzie do szpitala, nic mu nie będzie.
Ale ja muszę teraz przy nim być, muszę tam do niego pojechać.
Luna, zaczekamy, aż zadzwoni tata, a ja poszukam numeru do ojca Matteo i do niego zadzwonię.
Zadzwonię do Simona.
Dobrze, czekam w domu.
Tak. Simon? Simon, posłuchaj mnie, Matteo spadł z bramy i karetka właśnie wiezie go do szpitala. Proszę cię, potrzebuję cię ze mną. Tak, tak, musimy tam do niego jak najszybciej pojechać. Wyślę ci adres. Pa.